Hej mordeczki, witam Was we vlogu, w którym pierwszy raz od kilku miesięcy wyjdziemy w końcu z chaty, ponieważ postanowiliśmy z Michałem pojechać na weekend jeszcze z naszymi znajomymi do Doliny Charlotty. To jest od nas tak gdzieś z 2 godziny jazdy z Gdyni. Ogólnie mój plan na ten wyjazd to zero makijażu. Biorę ze sobą tylko korektor do łatania jakichś tam pryszczy i patyk do brwi, no bo moja twarz bez brwi, no to nie ma sensu. I tak, no to właśnie biorę tylko i wyłącznie pielęgnację, oczywiście SPF-a i co jeszcze? A no jeszcze biorę mój biotebal, którym smaruję paznokcie i w końcu udało mi się pierwszy raz od, no nie wiem ilu, od 2 lat odhodować. Wyostrzy czy nie wyostrzy? Nie, oczywiście, że nie wyostrzy. Kurczę, ja mam chyba tutaj w ogóle brudny obiektyw. Co się tutaj dzieje z tą kamerą? Kiedy ja ją tak zdążyłam ubrudzić? <laughs> Masakra, jak do tego w ogóle doszło? No więc ogólnie sytuacja wygląda tak, że miesiąc temu właśnie dostałam od Biotebala paczkę z tym serum i postanowiłam, że zamierzam odhodować, odbudować moje paznokcie. A więc pokażę Wam teraz plik sprzed 3 tygodni i możemy sobie od razu porównać efekty z obecną sytuacją. Odpakowuję właśnie różne paczki i jedna z nich jest od Biotebala. Mamy tutaj produkty do włosów, serum pobudzające wzrost rzęs oraz serum wzmacniające do paznokci. I to jest produkt, który mnie zainteresował, ponieważ właśnie ściągnęłam żele. Ogólnie ściągnęłam żele, żeby grać w koda, no bo jak miałam wcześniej, wiecie, takie długie, no to nie mogłam biegać w lewo i w prawo, przez to ciągle ginęłam, chłopaki musieli biegać do sklepu, wykupywać mnie za 4,5 kafla, no i to nie była zbyt profesjonalna gra z mojej strony, co mam wam powiedzieć. Ogólnie moje pazy są w tym momencie super chude i takie odczuwalnie gnące się, no po prostu brak im utwardzenia. Nałożymy sobie teraz pierwszą warstwę. Po wyschnięciu na paznokciach po prostu jest taki efekt jakby naturalnej płytki, nie ma tutaj, wiecie, żadnego błysku, nie wygląda to jak lakier, tylko jakby wchłania się. Tak wygląda sytuacja po kilku tygodniach używania. I tutaj, wiecie, co największą różnicę widzę, jeśli chodzi o grubość tych paznokci, ponieważ jeśli chodzi o długość, to mam wrażenie, że rosną standardowo, tak jak normalnie. Natomiast pierwszy raz od dawna w ogóle nie miałam problemu z rozdwajaniem się i od kiedy właśnie zaczęłam używać to serum, to one przestały być takie miękkie i gnące się. Mogę tak spokojnie tego paznokcia dociskać, a on normalnie jest, wiecie, jakby sztywny. Ja wiem, że to nie jest żadne wow dla większości z Was, ale w moim przypadku to akurat naprawdę jest wow, bo wcześniej po prostu te paznokcie były takie jakby specyficznie miękkie. Tak więc w przyszłym tygodniu jestem już zapisana na paznokcie i nie będę zakładać żeli, tylko będę normalnie nakładać na to wszystko hybrydę. I żeby osiągnąć taki efekt, to używałam to serum naprawdę często. Tę buteleczkę, którą mam tutaj teraz, postawiłam sobie przy kąpie i w ciągu tych paru tygodni zużyłam połowę tego produktu. A biorąc pod uwagę, że jest bardzo wydajny, to oznacza, że musiałam naprawdę często go smarować. No i rzeczywiście, po prostu wyrobiłam sobie taki nawyk, że siadam przy kąpie, od razu smaruję paznokcie, myję ręce, siadam do kąpa, od razu smaruję paznokcie. No i wydaje mi się, że smarowałam pazy spokojnie każdego dnia, 5-6 razy w ciągu dnia.
No i drugą buteleczkę właśnie z tej paczki postawiłam sobie przy łóżku. No i tutaj właśnie ostatnia część mojej wieczornej rutyny to było posmarowanie paznokci do łóżka, żeby to serum mogło pracować na paznokciach przez całą noc. Tutaj mamy informację, że biotebal nawilża, wzmacnia i odbudowuje paznokcie. I ja rzeczywiście zgadzam się, że wzmacnia i odbudowuje, natomiast ciężko jest mi ocenić, czy nawilża, ponieważ ciągle odkażam ręce i ogólnie mam tak przesuszone dłonie, tak przesuszone skórki, no nie wygląda to najlepiej, tak więc na ten temat się akurat nie wypowiem. Ogólnie jeżeli chcielibyście przetestować to serum Zadara, no to zapraszam Was do wzięcia udziału w rozdaniu, który będę organizować właśnie z Biotebalem, ale tutaj po więcej informacji odsyłam Was na nasze Instagramy. Poza rozdaniem z Biotebalem, na moim Instagramie odbędzie się również niedługo, jakoś też w tym tygodniu, rozdanie takie totalnie makijażowe, kosmetyczne. Będzie naprawdę fajna paczka do wygrania. W tym miesiącu ogólnie zrobiłam na Instagramie łącznie 5 rozdań. Jest dużo szans na wygranie spoko rzeczy, no i zapraszam. A tymczasem ja się muszę zbierać, bo Michu zaraz kończy pracę i się zbieramy w drogę. No właśnie, to jest dokładnie do czego potrzebowałam. Leżaczek, słuchawki, słoneczko, dużo SPF-a.
Słoneczko.
No i patrzcie też, jaki mamy tutaj elegancki widoczek na takie, powiedziałabym, brunatne bajoro. Bardzo.
Bardzo ładne jeziorko w Walej. Brunatne jezioro.
Ten kolor nie wzbudza zaufania.
A tam jest jedno granatowe. Tylko nie widać go stąd.
Tam dalej? I to może potem się tam przejdziemy zobaczyć, co?
Nie wiem. Przejdziemy się to zobaczyć.
Jadąc tu nie spodziewałam się, że pójdę na konie, dlatego jedyne buty, jakie ze sobą wzięłam, to są te, które raczej nawet nie wejdą mi, wiecie, w to takie coś, jak się to nazywa? W takie coś, gdzie się wkłada buty na koniu. Jeez, ja naprawdę nie znam się na tym temacie. A drugie, jakie wzięłam, to są te białe falkony, a one się tak strasznie, je się tak strasznie czyści. Nie jestem zbyt przygotowana, nie? No dobra, buty ubrane, oksy gotowe. Trzymajcie kciuki, żebym to przeżyła. No i co, no i siedzę. Piękna sprawa, teraz tylko zastanawiam się, co zrobić, żebyśmy z Wojtek nabrali jakiejś prędkości. Do tej czapki to ja chyba za szybko nie wrócę.
How was?
Super było.
Super było?
Dostałam takiego wielkiego, starszego, bardzo grubego konia, Wojtka. I taki po prostu był wolny i spokojny.
Kuń Wojtek.
No mówię ci, kocham, kocham typa.
Kuń Wojtek.
Koń Wojtek naprawdę godny zaufania, spokojny. Świetna sprawa.
Nice.
Ale to jest młodzik.
Pierwszy raz w tym roku. Chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że nie ostatni, ale tak szczerze mówiąc trochę mam nadzieję.
Strasznie dużo chodzenia, co? Wróciliśmy na nasze leżaczki. Ogólnie weekendzik pełną parą, a zaraz jedziemy jeszcze po obiedzie do Ustki. I tam podobno jest jakiś taki pyszny dorsz w ziołowym maśle. Nie ukrywam, że brzmi to jak mężczyzna moich marzeń. <laughs> W ogóle się dzisiaj całkiem dobrze ze sobą czuję, bo mam wrażenie, że mam dzień dobrej skóry ogólnie. Dotychczas miałam coś takiego, że nawalałam na moją skórę tak dużo, tak różnych produktów, z tak różnych kategorii, że zawsze miałam taką rozdrażnioną, jakby naruszoną cerę. A właśnie widzę teraz, że uspokoiła się od takiej, wiecie, systematycznej, prostej pielęgnacji i zmniejszonej ilości testów. Tak więc ogólnie to jest mój plan na ten rok. No i nie będę już testować, wiecie, właśnie produktów, które dostaję z Pixi, czy jakichś takich innych marek. No nie wiem, mam nadzieję, że ta moja skóra w ogóle do końca tego roku się bardzo wyczyści. No bo moja skóra to ogólnie nie jest jakiś szał jeszcze. Ale tak czy siak uważam, że z roku na rok małymi kroczkami jest coraz lepiej. Udało mi się wyjść z trądziku, który jeszcze rok temu bardzo mnie męczył. Teraz powoli udaje mi się wychodzić z przebarwień. No więc tak mi się wydaje, że może na przykład za rok uda mi się też wyjść z takiej ogólnie średniej faktury. Uda mi się to może jeszcze wszystko właśnie wygładzić i tak wiecie, polepszyć jeszcze trochę. Tak więc no tak to póki co u mnie wygląda. Ale tak czy siak już ta obecna sytuacja jest taka, że się ze sobą dużo lepiej czuję i naprawdę się cieszę z tego, że wiecie, że tak po prostu czuję się ładniej niż wcześniej, bo wcześniej to czasami się czułam naprawdę bardzo brzydko w swojej skórze. No i to nie jest fajne uczucie, nie? Każdy, kto się jakoś tam ze swoją skórą zmagał, to wie, że jak się nie czujesz dobrze ze swoją twarzą, bez makijażu, no to nie jest fajne, tak na co dzień, w takim normalnym życiu. Idziemy na obiad, co?
Mhm, tak.
Nie ma to jak dar natury. <laughs>
Co żar w ogóle ten ptak.
Nie, no tak, zdecydowanie musi przejść na czystszą dietę.
Taka masakra w ogóle.
<laughs>
To nie był jakiś chyba zwykły ptak, to musiał być kurwa jakiś wielki bocian, jakiś orzeł.
No, też mi się wydaje, że to nie jest normalne ptasie dzieło.
Co to w ogóle jest? Zresztą moim zdaniem to wygląda, jakby to jakieś nie przerzuta mysz do końca, jakby to było rozplaskane.
Myślisz?
Tak.
A może jakaś jaszczurka niezjedzona?
No nie wiem co, ale...
Nie wiem, czemu to musiało się akurat trafić mojemu oknu.
Ja chociaż na tylnie mógł to zrobić, jakby się zgadzało, to i tak...
No nie? O!
No i co?
Gdzie to jest? O, jeden
To Pokeball!
Poka?
Szczęście.
Ej, no sztos!
Nie mam więcej złotówek. Mam dwuzłotówkę akurat. Kupuj.
Jak to działa? Tutaj został.
To się nie otwiera, to jest po prostu Pokeball. No coś ty nie. To było absolutnie cokolwiek.
No tam nie ma nic w środku.
Tak? Pierwszy prywatny lot, który wynosi ludzi na orbitę, nie?
Ale jazda.
No.
Jesteśmy już po śniadaniu, właśnie zbieramy się do wyjścia, tak więc pomyślałam, że czas podsumować ten wyjazd. Ogólnie podsumowując to miejsce, jako wiecie, samą Dolinę Charlotty, no to przepiękna sprawa. Natomiast chyba najsłabszym elementem tego wyjazdu było po prostu jedzenie w hotelu, które moim zdaniem jest super przeciętne poza szarlotką, która była pyszna.
Mhm.
Żadnego wrażenia.
No spa było w ogóle nieczynne, ale to jakby nie jej wina, tylko więc na pewno tak, nie możemy ocenić.
Mhm. A, tego nie możemy ocenić, nie?
Gdyby było spa, pewnie było dużo fajniej. I szczerze mówiąc myślę, że gdyby było normalnie i było pełne ten, to też jedzenie byłoby lepsze. Też menu było takie typowo, takie trochę okrojone jak najmniej.
Okrojone, co?
Na kolację były tam z karty do wyboru po dwie rzeczy w zasadzie i to jakby tyle. I wszystko było takie,
No, a też z karty nie były jakieś takie wow.
no, takie mega proste, żeby tam dopasować i tak dalej, no bo mało ludzi, bo wirus, bo wiadomo, więc też tak trochę z mrużeniem oka, tak.
Z przymrużeniem oka. Czyli pewnie na co dzień byłoby lepiej niż teraz.
No tak myślę, no nie było, ale mogli się postarać bardziej, ale chociaż nie przeszkadzało to jedzenie.
No dobra. Tak. Czyli w sumie chyba dosyć pozytywnie oceniamy, nie?
A pozytywnie, widok jest super, do morza jest blisko.
Tak więc, no to w sumie to by było na tyle.
Ruszamy w drogę.
No i do zobaczenia, mordeczki, w następnym vlogu. Cześć!